Od 1 lutego Zakład Ubezpieczeń Społecznych będzie przyjmował wnioski o tzw. świadczenie wychowawcze 500+ na nowy okres świadczeniowy, który będzie trwał od czerwca tego roku do maja 2024 roku. Świadczenie wychowawcze to 500 zł na każde dziecko do ukończenia przez nie 18 roku życia. Wnioski, podobnie jak w zeszłym roku, można składać w formie elektronicznej za pośrednictwem Platformy Usług Elektronicznych PUE ZUS lub aplikacji mobilnej mZUS, jak również przez portal Empatia czy też bankowość elektroniczną. Wnioski, które zostaną złożone do końca kwietnia, ZUS rozpatrzy do końca czerwca. W przypadku wniosków złożonych w maju wypłaty należy spodziewać się do końca lipca z wyrównaniem od czerwca. W przypadku wniosków czerwcowych wypłata nastąpi do końca sierpnia z wyrównaniem od czerwca. W przypadku wniosków złożonych w lipcu ZUS wypłaci świadczenie do końca września z wyrównaniem od lipca. W przypadku wniosków sierpniowych ZUS wypłaci świadczenie do końca października z wyrównaniem od sierpnia. Wnioski o świadczenie 500+ mogą również składać obcokrajowcy, obywatele Unii Europejskiej lub krajów EFTA, a także inni obcokrajowcy, którzy posiadają legalny pobyt w Polsce i dostęp do rynku pracy. Również obywatele Ukrainy, którzy przybyli do naszego kraju po 23 lutego 2022 roku w związku z działaniami wojennymi, mogą składać taki wniosek o 500+ na specjalnym formularzu SWU, który jest przygotowany w języku ukraińskim.